Kiedy należy wyregulować skrzynię biegów w Simsonie? Skrzynia powinna być wyregulowana wtedy, kiedy Simson nie robi tego, czego chcesz. Na przykład, kiedy po prostu nie zmienia biegów albo wskakują złe biegi lub neutralny.
Podczas jazdy bieg neutralny powinien wskoczyć tylko wtedy, gdy naprawdę tego chcesz. Inaczej skrzynia powinna być wyregulowana.
Pierwsza rzecz, która powinna być sprawdzona, to nakrętka bolca biegów. Nakrętka znajduje się pod gaźnikiem, najłatwiej można ją znaleźć z prawej strony Simsona. Jeżeli nakrętka jest poluzowana, Simson nie będzie zmieniał biegów. Jak była poluzowana, najpierw spróbuj przykręcić ją i wypróbować zmienianie biegów. Jeżeli to nie pomogło, należy wyregulować skrzynię biegów. Aby ustawić skrzynię, należy zdemontować parę części. Zaczynamy od linki licznika. Trzeba ją odkręcić, aby jej nie uszkodzić. Następnie trzeba wywiesić linkę sprzęgła. Następny krok to demontaż prawej pokrywy silnika. Po zdjęciu pokrywy demontujemy ślimak prędkościomierza. Teraz odkręcamy nakrętkę bolca biegów i zdejmujemy podkładkę.
Pod podkładką widać nakrętkę regulacji biegów, która reguluje skrzynię. Skrzynię można wyregulować za pomocą widelca jak w filmie lub kluczem specjalnym. Najpierw trzeba zmierzyć pozycję popychacza biegów w pierwszym biegu. Ustawiamy do tego suwmiarkę na 46,6 mm. Wsadzamy głębokościomierza suwmiarki w wałek zdawczy Simsona, aby zmierzyć pozycję.
Jeżeli głębokościomierz nie zniknie całkiem w wałku, należy przykręcić nakrętkę regulacji w prawą stronę. Jeżeli głębokościomierz zniknie całkiem w wałku, należy przekręcić nakrętkę regulacji w lewą stronę, aż głębokościomierz zostanie dotknięty przez popychacz biegów w wałku. Następnie wkręcamy nakrętkę regulacji 1,5 obrotu w prawą stronę. Teraz przykręcamy nakrętkę bolca biegów. Sprawdzamy zmienianie biegów, aby znaleźć problemy z regulacją skrzyni.
Jeżeli są problemy z zmienianiem biegów, należy wyregulować skrzynię jeszcze bardziej. Ponownie odkręcamy nakrętkę bolca biegów i zdejmujemy podkładkę. Jak znajduje się problem z zmienianiem w mniejszy bieg, należy przekręcić nakrętkę regulacji ćwierć do pół obrotu w prawą stronę. Skoro znajduje się problem z zmienianiem w wyższy bieg, należy przekręcić nakrętkę regulacji ćwierć do pół obrotu w lewą stronę. Ponownie przykręcamy nakrętkę bolca biegów i próbujemy zmieniać biegi. Powtarzamy to tak długo, aż nie będzie problemów z zmienianiem biegów. Przed jazdą próbną montujemy pozostałe części, które zostały wcześniej zdemontowane.
Gdy regulacja skrzyni jest gotowa, należy zrobić jazdę próbną, aby sprawdzić, czy skrzynia jest wyregulowana poprawnie. Jeżeli podczas jazdy nie będzie problemów z zmienianiem biegów, udało Ci się wyregulować skrzynię Twojego Simsona. Jeśli są problemy, należy wyregulować skrzynię dalej jak przed jazdą próbną.